Cześć wszyscy! Dzisiaj chciałam zrobić taki filmik, że rozmawiam o których sportach ja uprawiałam, jak byłam mniejsza i teraz, więc zrobimy taki. <laughs> Pierwsza rzecz, ja uprawiałam gimnastykę sportową, dlatego umiem robić te wszystkie flips, jak to się mówi, te wywroty po polsku. Moja mama miała akademię gimnastyki, więc codziennie po szkole bym tam trenowała i byłam poziomem Excel Gold, więc było bardzo, bardzo super i dam trochę filmików tego. Dużo wygraliśmy jako drużyna i dużo podróżowałam, więc naprawdę było niesamowite taki experience.
Isabella, louder.
Go, Julia!
Później bahamski Bodybuilding and Fitness Team, to taka drużyna fitnessu, mnie zapytali, żebym ja trenowała dla nich i pojechała z nimi na taki konkurs, jak to się mówi, na competition, więc to zrobiłam i dużo wtedy mięśni właśnie dostałam, jak tam trenowałam i zostałam bahamską fitness champion, Bahamas Fitness Champion 2016, więc to było mega super i musiałam taką rutynę zrobić z gimnastyczną i później na całe ciało patrzą, więc to była taka rzecz bardzo fajna też. Dla mojej szkoły ja grałam w koszykówkę, w piłkę nożną, w siatkówkę, więc dużo uprawiałam też. Byłam właśnie team captain, więc kapitan drużyny, chyba po polsku tak się mówi. I to też było bardzo fajne, dziewczyny były na drużynie super, zawsze motywowane, żeby wygrać, więc no tak. I właśnie wygraliśmy piłkę nożną co rok. <laughs> Nikt nas nie mógł pobić. Było mega. Pojechaliśmy na inną wyspę Nassau na Championships i też wygraliśmy na całą Bahamas, moja szkoła. Więc to było fajne. I na siatkówkę wygraliśmy też, koszykówkę jeden rok też. I właśnie zostałam Player of the Year na siatkówkę, więc było fajnie. To jest taki, ja nie wiem, jak to by było po polsku, <laughs> że MVP, takie coś macie, nie wiem. <laughs> Po tym wszystkim, jak tutaj się idzie do uniwersytetu, jest taka rzecz, co się nazywa Scholar Athlete of the Year i to jest na przykład osoba we wszystkich szkołach, albo dziewczyna, albo chłopak, co ma największe oceny i uprawia się w sportu i to jest taka właśnie competition, że musisz to wszystko zaliczyć Więc ja właśnie biegałam i robiłam te sporty, trenowałam i zostałam ten Scholar Athlete of the Year. I byłam bardzo szczęśliwa, bo strasznie, strasznie na to pracowałam i też pomogło ze szkołą na pewno. Dobra, teraz Wam pokażę klip piłki nożnej, jak wygrałyśmy te wszystkie mecze.
As we said before, nobody likes to lose on penalties. It's not the great championships. Lucayan International School.
Tak naprawdę sporty są bardzo ciężka praca, zmęczona ciągle jesteś, później masz zadanie domowe, więc było trudno, ale wiesz, ja bardzo to kocham. Ja bardzo lubię być aktywna i ja myślę, że to jest bardzo ważne w takim czymś się zajmować. Nie wiem, po prostu tak się motywuję, że sama bardzo lubię w to grać. Dla mnie to jest super fajne, super fun. I też do tej pory gram w piłkę nożną, jestem na drużynie tańca do mojej szkoły. Bardzo lubię taniec, więc no tak, jest bardzo fajnie. I na pewno to pomaga z jak ja wyglądam, ale też ja jem zdrowo, więc właśnie się wszyscy mnie pytają, jak ja tak wyglądam. To nie jest tylko siłownia i ciężary, to jest, bo ja bardzo dużo, bardzo dużo sportu uprawiam. Oprócz tego ja też jeżdżę na snowboardzie, jak jedziemy na wakacje, więc wakacje zawsze mają jakiś typ sportu w naszej rodzinie.
<laughs> Że coś zawsze robimy, jak nie na przykład climbing, na spacery, bieganie, no to snowboarding, no wiecie, super jest, też kocham śnieg bardzo dużo. Nie wiem, czy bym mogła tam mieszkać w śniegu tak zawsze co cały rok, ale na pewno sezon śniegu to dla mnie jest spoko. No i tak, w tym filmiku tylko chciałam tak powiedzieć wam, co ja robiłam, dać takie klipy, co tam jest, więc no, też chciałam ten filmik robić, bo wiem, że kultura w Polsce nie jest taka wielka, może już się zrobiła większa dla dziewczyn w sporcie, ale w Ameryce to prawie każda dziewczyna bierze udział w sporcie. I to jest bardzo, bardzo wielkie tutaj, więc ja pamiętam, ja pojechałam do Polski na wakacje i właśnie w Warszawie pojechałam grać w piłkę. Byłam jedyna dziewczyna na meczu, jak to się mówi, <laughs> na field. I wszyscy tak na mnie się patrzyli, wow, ona umie grać w piłkę nożną. No tak, bo tutaj dużo, dużo dziewczyn się tak uczą, dużo dziewczyn właśnie uprawiają sport. I ja naprawdę myślę, że może teraz więcej jest w Polsce tego, nie wiem, możecie mi dać znać w komentarzach. Ja nie byłam tam przez jakiś rok, dwa. Wiem, że było trochę więcej dziewczyn, które uprawiają sport, ale takich dla wszystkich, które ja rozmawiam z, to oni mówią zawsze, że nie lubią WF albo coś takiego. Nie wiem, tutaj to my lubimy, chociaż ja kocham. Nie lubię ja się chwalić, ale miałam takich kilka komentarzy, czy ty masz talent w ogóle. Nie wiem tam. Tak, ja mam talent i ja kocham sporty, więc no, mam nadzieję, że wam się podobał ten film. Może mniej interesujący dla niektórych osób, ale to jest moja pasja, więc ja bardzo lubię o tym rozmawiać i jak nie lubicie, no to to jest moja pasja, no nie wiem, co wam powiedzieć. <laughs> No dobra, no dziękuję. Mam nadzieję, że chociaż było fajnie wyglądać, no, nie wyglądać, patrzeć na te klipy ode mnie. No dobra, pa.